Kuba, what the hell?
Co ona odjebała?
No wyskoczyła, no, jebaniutka.
Ale ją położyłem tak o i ona kurwa się odwróciła i skoczyła.
Siema, CastKuba.
2 metry do góry.
Jesteśmy tutaj, wędkujemy z kolegą, z Dadiksonem. No zobacz, ile tam jest ich. Ile? 4 ich jest. Jest zajebiście, Kastkubuś.
Wow, umiesz liczyć. To nagrywaj teraz, kurwa, jak na hita pewnie coś weźmie.
Wow, umiem liczyć. To dawaj.
No tam biorą na hita, no.
Na hita mówisz?
Tak, na hita, tak jak kurwa z rewolwera w Fortnite.
Fortnite, rewolwer. Nice. Jakaś ważka tutaj sobie lata.
O, patrz. Kurwa.
No i chuj.
Jeszcze raz. Powtórka z grywki. Z grywki, rozgrywki.
No zobaczmy. Na hita powinno... O! Patrz! Ciumka.
Decyduj się.
Ciumka. O, no i dobrze, jest.
Ciągnę dobrze.
Mamy konia.
Meda Dixona.
Mamy konia. Ile tam jest? No 4, tam będzie 5.
Będą filety ścipek na kolację.
Będą. Jep. O! O, to no pięknie jest.
Jeszcze raz łapiemy.
Dawaj jeszcze raz na hita.
Jeszcze raz na hita.
Jeszcze raz. Mamy sobie Pepsi, kokodynę. Oczywiście bondele to bonduele, kukurydza złocista, ta najdroższa, bo wiadomo, na tetanie
Bonduel. Bonduel. No oczywiście, że tak, która kosztuje 15 zł. Ty patrz!
to nie będą... Patrz już!
No.
No fucking way! A...
O, największa. Ta się nadaje.
Szybko poszło. Nie powiem.
Kurwo. Musiałem cię całą złapać. Szmata.
Co to tam lata? Jakiś ptaszek. What the fuck?
Muszę rączki umyć.
Mam nadzieję, że nikt tam nie zajebie rowerów.
Nie.
Stoją tam, a przyjdzie jakiś kurwa żul.
Kupi się nowy, przecież ja nowy kupuję.
No tak, ale...
A, ty nie.
No ja nie.
<laughs> To najwyższy czas.
Bo rodzice w ogóle muszą mi oddać 3600 zł.
Co?
No.
Jakim cudem?
Normalnie.
Dlaczego? Za co? Jak mogę spytać?
Pożyczałem im. No, różne rzeczy.
Widzisz, tutaj rzucam, nie bierze już, ale jak jebnę tam, to na hita będzie.
No. Na hita jak chuj.
I zaraz znowu jebnie na hita. Cały O, widzisz? Pojebane, nie?
Zajebiście, Dadikson. To się nazywa umiejętności łowieckie.
No widzisz, tylko ja umiem tak łowić. Dobrze, że masz takiego znajomego. Co?
No dokładnie.